Radio zet.
Agnieszka Dygant teraz w studiu. Dzień dobry bardzo, dzień dobry bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
U nas o poranku, ale od tej niedzieli w każdy niedzielny wieczór będziesz w wielu domach, tak myślę, w serialu, nowym serialu, który się pojawi, nazywa się Prawo Agaty.
Nareszcie, no.
I już wszyscy mówią, że jesteś nową Magdą M?
Mhm.
Tak mówią?
Tak słyszałam.
Ludzie dzielą się na tych, którzy mówią, że jesteś nową Magdą M i na tych, którzy mówią, że jesteś nową Ally McBeal.
Dobra, Agnieszka, zostało sto dni do euro. Wszystkie gwiazdy, które odwiedzają nasz program, robią kapki piłeczką, czyli
No to ja też idę zaraz.
Ja nie wiem, co to są kapki, ale wiem, co to jest odbijanie piłeczki.
podbijają piłeczkę.
I teraz, Agnieszka, prosimy, żebyś
Odbijanie piłeczki, dzień dobry bardzo, bardzo prosimy, to jest
Ale nie
dzielnie wstała.
piłka. Na
Nie, nie, nie,
rączką, rozumiem.
razie, nie, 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 no, nóżką.
nóżką.
Na tablicy na razie Rafał Bryndal, który zdobył niesamowite
To ja idę.
No tutaj, tutaj, stajesz przy tablicy, bierzesz piłkę.
dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć punktów. Teraz pora na ciebie.
Agnieszka jest w sukience, będzie to fajnie widać potem na naszym filmie.
Trzy. No.
Nogą, oczywiście, że nogą.
Kolanem można, ramieniem, barkiem.
Radio zet.